Poranny gość Radia Zachód.
Łukasz Brodzik, dzień dobry. Naszym gościem jest Aleksandra Mrozek, Klub Samorządowe Lubuskie w Sejmiku Województwa Lubuskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
No sporo na tej wczorajszej sesji się działo. Czy to wszystko jest też polityka, czy to, o czym rozmawialiście państwo w tych takich głównych tematach, to jednak ma służyć województwu lubuskiemu? Dużo wczoraj o Odrze było mowy. No i pani zwracała uwagę między innymi o to, skąd Urząd Marszałkowski do dbałości o Odrę bierze informacje, chociażby o tych wszystkich zrzutach, tak zwanych zrzutach, które pani marszałek ocenia na około siedemset pięćdziesiąt, a nawet około tysiąca już, jak się okazuje, do tej Odry.
Tak padło, taka liczba. No, panie redaktorze, nie ulega,
No i wiem, że z mediów pani marszałek bierze informacje.
nie ulega wątpliwości, że to, co wczoraj się działo na sesji, to jest czysta polityka. Mało jest w tym merytoryki i mało jest rzeczywiście zainteresowania tak naprawdę regionem. Bo jeżeli mówimy o Odrze, to temat jest przecież niemal od roku bardzo nośny i nie ma co się dziwić. Odra jest ta katastrofa, która miała miejsce, no, czymś wyjątkowym i nikt z nas nie chce, żeby się powtórzyła. Ale żeby pewne działania podjąć, to trzeba dobrze zinwentaryzować ten obszar. I tutaj mamy każde źródło, do którego ja osobiście docierałam, podaje inne dane. Ale jedno, co muszę powiedzieć, że kiedy pytałam podmiot obecnie odpowiedzialny za wody, czyli Państwowe Gospodarstwo Wody Polskie, i skierowałam zapytanie konkretne dotyczące tego, ile mamy zrzutów do Odry, tych legalnych i nielegalnych, i czy Urząd Marszałkowski wystąpił z zapytaniem, jak wygląda sytuacja aktualna, to odpowiedź jest taka, że Urząd Marszałkowski o nic nie pytał.
Mhm.
Natomiast zrzutów jest według Polskiego Gospodarstwa, yy, Przedsiębiorstwa, Przedsiębiorstwa Wody Polskie sześć.
W województwie lubuskim, bo pani marszałek nie podaje, czy w, tylko w województwie jest te siedemset pięćdziesiąt, czy, czy na całej długości.
Nie ma, tak jest, nie, nie, tak, tak, w województwie lubuskim. Mnie interesuje akurat lubuskie, aczkolwiek zdajemy sobie sprawę, że rzeka płynie na całej długości. Więc to jest rzecz kuriozalna, kiedy wczoraj też na sesji dyrektor odpowiedzialny za wody, za ten obszar, bo nie za wody, twierdzi, że mamy cztery zrzuty, wymieniając, wymieniając te, te przedsiębiorstwa, które takich zrzutów dokonują.
Mhm.
Nie można,
To w, jaki, w jakim celu pani marszałek w, w pani ocenie takie informacje podaje do przestrzeni publicznej poprzez swoje media społecznościowe?
nie można, tak, nie można się bawić niczym, a już na pewno informacją, którą przekazujemy Dla mnie informacja, która pojawia się na profilu marszałka województwa, no jest informacją, która by powinna być sprawdzona i pewna. Tutaj w obszarze Odry ta wiedza jest taka na zasadzie niepotwierdzonego źródła, bo wszyscy o tym mówią, tylko nie mówi nikt. Gdyby zainteresowanie nasze tutaj, Sejmiku Województwa i radnych, i zarządu było takie naprawdę, to powinna się odbyć Sejmikowa Komisja do Spraw Klimatu. Zapowiedź jest, że pojawi się Senacka Komisja i będzie obradować w województwie lubuskim. No dobrze, zapraszamy gości jako gościnny region, ale porozmawiajmy we własnym gronie. Może uporządkujmy te wszystkie informacje dotyczące ilości ścieków legalnych, nielegalnych, kto to weryfikował, kto to sprawdzał. A tak każda instytucja próbuje wypowiedzieć się na temat Odry, nie odnosząc się wprost do tego. My w mojej ocenie nie mamy zinwentaryzowanej wiedzy na temat rzeczywistej ilości ścieków legalnych, nielegalnych.
Mhm.
Przez rok lubuski odcinek, który liczy dwieście kilometrów, dwieście pięć, można było przejść kilka razy tam i z powrotem i każdy legalny, nielegalny zrzut mieć zmapowany, powiedziałabym, zinwentaryzowany.
Mhm. Mhm.
No więc szkoda, że na Odrze robimy politykę.
Mhm.
Zajmijmy się Odrą od strony naprawdę rzeczowej.
Ale to nie był jeden temat, jedyny temat na sesji. Wczoraj y, pojawił się na sesji sejmiku prezydent Janusz Kubicki, bo to on jest oskarżany przez Urząd Marszałkowski o to, że blokuje inwestycje w ten budynek, wzorcowy budynek pasywny, który ma powstać na strefie w Nowym Kisielinie. No a to zależy od tego, czy pozwolenie wyda właśnie prezydent miasta. No i tutaj pani marszałek i ten apel zdaje się przeszedł, apeluje za pomocą sejmiku województwa o to, by inwestorowi, a właściwie już wykonawcy, prezydent zezwolił na budowę tego pałacu, jak to nazywa z drugiej strony Janusz Kubicki. Prezydent broni się, że nierzetelność urzędników, nierzetelnością urzędników próbuje się oskarżyć prezydenta Zielonej Góry. W tym sporze udało się wyjaśnić, kto ma rację, a właściwie tak, jeden z radnych powiedział, że tam jest sto metrów między dwoma budynkami. Czy to jest tak, że, że marszałek nie może z prezydentem się spotkać na kawie i te sprawy dogadać?
Otóż sprawa dotycząca tego pasywnego budynku, no taka jest głośna. Głośna z uwagi na to, że i ja należę do tej grupy, które uważają, że nie jest to priorytet dla województwa lubuskiego, żeby budować ten, ten pałac.
Ale on ma być wzorcowy, on ma pokazać wszystkim, tak macie budować.
Niezależnie od tego, jaki ma być, będzie generował ruch niepotrzebny pomiędzy Podgórną a Kisielinem.
To są dodatkowe koszty. W związku z tym, tak jak mówię, jest dużo więcej priorytetów. Ale skoro już się władza zdecydowała, mając większość, to wydaje mi się, że polityka, a nie wydaje, jestem pewna, polega na tym, że potrafimy rozmawiać.
Mhm.
I dopóki zarząd województwa umiał rozmawiać z panem prezydentem, w drugą stronę też, wszystko służyło i miastu, i województwu. Obecnie zarząd województwa nie potrafi rozmawiać z prezydentem, ale nie potrafi rozmawiać też z radnymi, bo ci, którzy są spoza koalicji, to jakby gorszy sort, tak to wygląda.
Mhm.
Nie ma, nie ma otwartości, nie ma woli dyskusji ani na sesji, ani na komisjach, które, o, wspomniałam, Komisję Klimatu raz do roku się odbywają. W związku z tym ja winię, jeżeli mi na czymś bardzo zależy, to mnie stać na to, żeby pójść i rozmawiać.
Mhm.
Prezydent wczoraj wyraźnie powiedział, zaprasza na rozmowy.
Mhm. No ale
Więc, więc po co ten upór po stronie Urzędu Marszałkowskiego, po co ta buta?
o, pani marszałek twierdzi, że, że Janusz Kubicki, że Janusz Kubicki, prezydent Zielonej Góry, blokuje to i to już nie pierwszą inwestycję, bo według marszałek opóźnienie dwa lata inwestycji szpitala to była opieszałość prezydenta Zielonej Góry.
Można iść. Ale to też nieprawdą jest. Pan, pan prezydent się do tego odnosił.
I on, prezydent mówił, że pani marszałek wręcz kłamie w wielu sprawach.
Do tego się odnosił. Jeżeli tutaj są jakieś blokady, to ja pamiętam w ubiegłym roku te trudności związane z realizacją ścieżki łączącą Zatonie z Otyniem. Ja wiem doskonale, że kwota, która miała wesprzeć inwestycje, na którą zielonogórzanie i lubuszanie czekają, to jest kąpielisko w Ochli, też nie została miastu przekazana, a takie były uzgodnienia. Więc może oceniamy drugą stronę poprzez pryzmat własnych działań. To, że środki w ramach Z I T u nawet nie mogły być wydyskutowane na sesji, bo przewodniczący nie zezwolił na sesję, którą złożyli, wniosek, o którą złożyli radni z opozycji. To, że zostały zabrane środki, a nikt mnie nie przekona, że równe dzielenie to jest racjonalne dzielenie. Nikt mnie nie przekona, że potrzeby mniejszych miejscowości są bardzo ważne, podkreślam, ale miasta wojewódzkie, Zielona Góra i Gorzów, to są miasta, w stosunku do których są większe oczekiwania, to są miasta, które są magnesem przyciągającym młodych ludzi, inwestorów i środki na szeroko pojętą infrastrukturę są konieczne. A zatem patrząc, kto komu tutaj szkodzi. Jako zielonogórzanka, ale i radna województwa, obiektywnie twierdzę, że Gorzowowi, Zielonej Górze to wsparcie się szczególnie należy, bo przecież czym byłoby Mazowsze bez Warszawy, Wielkopolska bez Poznania i tak dalej.
Mhm. Mhm. Wspomniała pani...
Postawmy na te filary, dajmy szansę w tym samym rozwijać się całemu regionowi.
Mhm. Wspomniała pani, że Szansy nie było na zwołanie sesji nadzwyczajnej na wniosek radnych. Czy taka szansa po wczorajszej sesji, podczas której miał być głosowany statut i radni właśnie opozycyjni domagali się, by w statucie zmienił się ten zapis o tym, że, że przewodniczący zwołuje sesję według tego, że jak uważa, że sprawy są na tyle ważne, że warto taką sesję zwołać.
Ale nikt nie, da, nie dał przewodniczącemu uprawnień, który ocenia, co jest ważne, co nieważne. Ale jeżeli już w takich kategoriach chciał podejść do tematu zwołania sesji nadzwyczajnej, to przecież nie ma ważniejszych kwestii dla radnych województwa niż dzielenie środków finansowych.
No ale pytanie, czy to już tak będzie do końca kadencji?
No myślę, że ta kadencja jest wyjątkowo trudna sejmiku. Czy jest zarząd, prezydium sejmiku reformowalne w tym sensie, że jednak uzna rolę sejmiku jako parlamentu lubuskiego do tego, żeby dyskutować? Sami sobie wystawiają świadectwo. Mieć na ustach nośne hasła demokratyczne, prodemokratyczne, wolnościowe, zmierzające do dialogu, a w praktyce pokazywać, że to tylko teoria, tak, a praktyka to jest zupełnie inna, no to nijak się ma do to moich oczekiwań jako obywatela i jako radnej.
A to mówiła radna Sejmiku Województwa Lubuskiego, Klub Samorządowy Lubuskie, pani Aleksandra Mrozek była naszym gościem. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Lubuskie, Polska i świat. Jeszcze więcej publicystyki na zachod dwadzieścia cztery kropka p l.